Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym dniu. Dzisiaj mamy już, dzięki Bogu, sobotę. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy w czasie tej modlitwy, w tym słuchaniu Słowa Bożego, prosili Pana Boga o taką umiejętność rozeznawania Jego działania, Jego obecności w naszych codziennych wydarzeniach, w tym, co nas każdego dnia spotyka. Zapraszam Was na początek do tego, abyśmy usłyszeli Słowo. Fragment, który rozważamy dzisiaj, pochodzi z szóstego rozdziału Ewangelii Łukaszowej. W szabat przechodził wśród zbóż, a uczniowie zrywali kłosy i jedli, wykruszając ziarna rękami. Niektórzy zaś z faryzeuszów mówili: czemu czynicie to, czego nie wolno w szabat? Wtedy Jezus, odpowiadając im, rzekł: nawet tego nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego ludzie? Jak wszedł do domu Bożego i wziąwszy chleby pokładne, sam jadł i dał swoim ludziom, chociaż samym tylko kapłanom wolno je spożywać. I dodał: Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, kiedy yy, spróbujemy sobie wyobrazić tą całą sytuację tak bardziej plastycznie, spróbujmy zobaczyć yy, właśnie owo pole, yy, na którym rośnie czy rozwija się zboże. Zobaczmy Jezusa, zobaczmy Jego uczniów, którzy tam przechodzą yy, i odczuwając głód, zaczynają, prawda, zrywać te kłosy po to, żeby ten głód zaspokoić. Yy, Kiedy patrzę na tą scenę, to w jakiś sposób pojawia mi się obraz Boga, Ojca, który jest zatroskany o swoje dzieci, który jest zatroskany o tych, którzy są głodni, którzy pragną jakoś w jakiś sposób zaspokoić swoje, swoje pragnienia, swój głód. I myślę, że to jest też takie zaproszenie dzisiaj dla ciebie i dla mnie, żebyśmy zobaczyli, co jest głodem naszego życia, bo każdego dnia głosi, chodzimy głodni. I nie mam na myśli tutaj tylko i wyłącznie jakiegoś pokarmu naturalnego, ale chodzi mi też o ten głód nasz duchowy, o głód, który nosimy w naszym sercu, o tym wszystkim, co jest naszą bezradnością, bezsilnością. Wtedy, kiedy tak naprawdę już nie mamy na nic wpływu i potrzebujemy kogoś, kto ma moc, aby tę sytuację odmienić, kto, kto ma moc, żeby tę sytuację zmienić. I tutaj właśnie wchodzi na arenę Pan Bóg.
Pan Bóg, który jest wrażliwy na nasze potrzeby, który jest wrażliwy na nasz głód. I żeby zobaczyć Jego działanie, żeby zobaczyć to, w jaki sposób On chce nas, czy chce, żebyśmy odkryli, jak On się o nas troszczy, to potrzeba właśnie tego zmysłu wiary. Potrzeba tej wrażliwości, żeby w tych codziennych wydarzeniach, w tym, co nas każdego dnia spotyka, w tej czasem szarej, trudnej rzeczywistości i codzienności, odkryć Jego żywą obecność, Jego żywą miłość i to, że On jest zatroskany o nasz los, że On każdego dnia troszczy się o nas. Myślę, że bardzo dużym problemem dzisiaj wielu z nas, ludzi, dzisiaj, bo my żyjemy dziś i tu i teraz, to jest to, że mamy problem z tym, żeby pozwolić się kochać. Pozwolić się kochać Panu Bogu. Czyli pozwolić Bogu wejść w tą naszą przestrzeń taką bardzo intymną. Tak jakbyśmy czasem mieli takie przeświadczenie, że my musimy na to zasłużyć, że ja muszę zrobić wszystko, żeby Bogu udowodnić, że zasługuję na Jego miłość. Tymczasem, no właśnie, On chce wejść w tą naszą bezsilność, bezradność, chce mi dać swoją miłość w sposób absolutnie bezwarunkowy i yy, za darmo. Po prostu za darmo. To, co też może nas w jakiś sposób blokować na tą Bożą miłość, to takie skupienie się wyłącznie na takim prawniczym podejściu do życia. Tak jak ci faryzeusze, oni tylko widzą literę prawa. Oni, yy, trzymając się sztywno, kurczowo tej litery prawa, jakby no, nie potrafią dostrzec człowieka. I tego, że właśnie w tej rzeczywistości tego człowieka, w jego historii życia przychodzi Bóg. Gubią człowieka. Dlatego Jezus, pokazując im tę historię z Dawidem i z tym, jak on jadł te chleby pokładne, które, które mogli spożywać tylko kapłani, on jakby chce ich zaprosić do tego, żeby poszli dalej. Żeby wyszli z takiego ciasnego, sztywnego myślenia po to, żeby wejść głębiej, żeby zobaczyć, że, że prawo jest dla człowieka, nie człowiek dla prawa, tak? Że prawo ma nam pomagać, ma nam pomagać nawet prawo Boże, ma nam pomagać dojść do spotkania z Panem Bogiem. To nam, to jest, myślę, że takim centrum. Odkryć w codziennych wydarzeniach, odkryć w prawie tą troskliwą miłość Ojca, który nieustannie się o nas troszczy, który chce naszego dobra. No właśnie, czy to potrafię robić? Czy każdego dnia potrafię dostrzec to, że Bóg się o mnie troszczy i opiekuje? Może to dzisiejsze słowo jest takim zaproszeniem dla ciebie, dla mnie, a na pewno jestem tym przekonany, że tak jest, do tego, żebyśmy odkryli troskliwą miłość Ojca i że wszystko, co mamy, czy to jest prawo Boże, czy to są przykazania, czy są przykazania kościelne, czy to, co jest w Kościele, Nie jest sa- samo dla siebie, nie, nie jest po to, żeby uwielbiać człowieka, żeby być na jakiejś, w jakiejś pozycji uprzywilejowanej wobec innych ludzi, ale że są to narzędzia, dzięki którym ja mogę odkrywać troskliwą miłość Boga, który troszczy się o mnie, który chce wejść w moją historię życia i chce mnie doprowadzić do zbawienia. I myślę, że to może być też takim przedmiotem naszej dzisiejszej modlitwy. Zapraszam Was do tego, abyśmy prosili Pana, aby właśnie poprzez to słowo On uwrażliwił nasze serca, wyprowadzał nas z takiego ciasnego myślenia, uzdrawiał nasz wzrok, uzdrawiał nasze czasem bardzo skamieniałe serca, aby to słowo, Jego słowo stało się treścią naszego życia, stało się pokarmem naszego życia. Pięknego dnia Wam życzę i z serca Wam błogosławię. Do zobaczenia. Szczęść Boże.